Witam serdecznie. Za nami obóz piłkarski we Frysztaku. Drużyny U13, U12, U11 i U10 wraz ze sztabem trenerskim. Chciałem serdecznie podziękować zarówno zawodnikom, jak i trenerom za profesjonalne podejście do tematu. Uważam, że cały program obozu został zrealizowany w należyty sposób. Rozegraliśmy gry kontrolne z drużynami Górnika Łęczna, Iglopolu Dębica, jak również Legionu Pilzno. Treningi piłkarskie na fajnym poziomie, dodatkowo w wolnym czasie troszkę rekreacji, sportów uzupełniających, tenis ziemny, siatkonoga na piasku, gry i zabawy i jak również wizyty na basenie.
Igor, jak jest na obozie?
Dobrze, ciężko trenujemy i się dobrze bawimy.
A najlepsze co jest na obozie?
Jedzenie!
Jest! Dobrze.
Filip, skąd pochodzisz?
Z Jasienicy.
A jakie są cztery najważniejsze rzeczy w twoim życiu?
Piłka nożna, rodzina, Jasienica i mleczarnia.
Dzięki bardzo.
Dziękuję.